Cześć, witajcie, z tej strony Ewa, to jest kolejny odcinek z mojej małej prywaty wraz z gościem tym razem. Niestety albo stety, jakby na to nie patrzeć, gość jest, znajduje się wraz ze mną na tak zwanym, w tak zwanym delegacji i jest to oczywiście Wahu Gamer, który jest tym razem gamer.
Dzień doberek.
Tak, a dlaczego jest gamer? Bo on tam coś sobie tam ogarnia, chłopak. Bida jest, nie ma wiadra internetu. No i co? No i co zrobisz, jak nic nie zrobisz? A my w dzisiejszym odcinku, ludziska, jak widzicie, case przy, stoi przygotowany z jaskinką i Steyer z widlakiem. No i co? Muszę wskazać, muszę wskazać, jak to by zrobić, żeby zrobić, a się nie narobić i wskazać moje wielkie, ogromne umiejętności ładowania bel, więc bez zbędnego pitolenia, let's do this. Panie Maciek, co pan powie ciekawego?
E, właśnie koszę łąkę.
O, burżuazja, łąki mu się zachciało.
No panie, bo krowy głodne, trzeba im coś dać.
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Ja to jakiegoś wiadomości od Moto Diabła, do... a od Urbana dostałem. Panie Maciek, chyba mamy już to wszystko. Ale to po...
Mamy to, co wczoraj się męczyliśmy?
Tak, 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 tak. Ludziska, ten odcineczek oczywiście mm, wydaję przed live'em.
Oto.
Jeżeli ktoś nie czyta informacji na Facebooku, live będzie o godzinie osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej w tym przedziale startujemy. Eee, I tyle w temacie. Ja to próbuję ułożyć. No halo, przepraszam. Halo. Panie Balot, co pan robisz? Także ludziska, live'ujemy dzisiaj od osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej w tym przedziale. Myślę, że zaczniemy bliżej dziewiętnastej. A może w ogóle ustawię to na dziewiętnastą. Tak sobie teraz wykoncypowałem. Co ty, Macieju, na to myślisz?
E, dobry pomysł.
No bo ja później będę miał spiny, nie? Więc ludziska, dziewiętnasta godzina zaczynamy live. Oczywiście informacja też będzie w opisie i na Facebookach. Zachęcam do lajkowania. Ło. No i mi się rozjechały te baloty. Kurwa tam. No halo. Dobra. Sorry ludziska, będzie nierealnie, ale ja inaczej tych balotów nie umiem ustawiać. No sorry.
Wiesz jak ustawiam?
Tak.
Na sztorc.
Czemu nierealnie? Niektórzy tak układają.
Tylko że one się zsuwają ci, nie?
No. Tylko że zwykle jak układają, to układają tym, yy, chwytakiem.
No ja widłami. Ale to już wracamy, ludziska, do normalnej aktywności. Idziemy z koksem, bo miałem wyjazd rodzinny. I jutro normalnie dwa odcineczki z nowym intrem do Asasyna. Teraz muszę je popchnąć. Okay. Mamy mały problem, panie Maciek, ale to jest problem do wyjaśnienia. To jest kwestia dwóch minut roboty. Panie Maciek, żyjesz tam pan?
Żyjem, żyjem.
Odcineczek troszeczkę krótszy, ludziska. Z racji tego, że zanim mi to Camtasia wyrenderuje, a odcinek jest trochę robiony, szczerze wam powiem, na szybko. A chcę to jeszcze dzisiaj wydać, no bo live. A też musimy, muszę się do live'a przygotować, no bo sześćset subów wybiło. Tak jak obiecałem, będzie gra z widzami.
Skupienie musi być przy zbieraniu belek, nie?
Elegancko. Słucham?
Skupienie musi być przy zbieraniu belek.
Tak jest. No i co, ludziska, no sześćset subków wybiło, to jakiś tam kolejny krok milowy w naszym, w moim, znaczy w sumie to nie naszym, jakby na to nie patrzeć, kanale. Z czego jestem bardzo zadowolony. Niczym kotlet mielonym. Yy, no i co, lecimy teraz to co, do siedmiuset, nie?
I później do trzeka.
Później do tysiaka, później do półtora tysiąca i stu tysięcy, chłe, chłe.
I na końcu milion. A w sumie nawet, nawet więcej nie będzie.
Tak jest. Czekaj. Ale będą hejty za to, że tak ładuję. O Jezu, już to widzę.
Hmm.
Bo jak kiedyś ładowałem na live, to wiesz co, ludzie się zaczęli burzyć, że e, nierealnie.
<laughs>
No ale problem polega na tym, słuchajcie, że jeżeli gra mi na to pozwala, to ja nie lubię się męczyć. A o, nie, nie, nie. Zwłaszcza, że ja ładowań balotów nie cierpię, nie? W ogóle operacji turem.
No, w przeciwnym razie ja.
Ja tego nienawidzę po prostu. Robię, bo muszę. A jak wyszedł, jak wyszedł do siedemnastki właśnie ten C S, C S Z Pack, to... <gasps> O matko, jak ja byłem kuźwa zadowolony, Maciek, ty sobie nawet nie wyobrażasz, nie?
I to było tego, nie? I ty to miałeś wtedy na brytyjską wziąłeś.
No, o Boże. Panie.
Bez Z-paka u Jarka ani ruch.
No, bez kitu ty, no. Bo ja nie lubię ładować balotów i, ty, i tym się nie wiesz, nie? Wszyscy, którzy mnie znają, zresztą wy też wiecie, że ja nie lubię, nie umiem i nigdy się nie nauczę ładować balotów.
No wiem, wiem, wiem.
Chociaż w realu kilkukrotnie mi się zdarzyło turem operować, ale to zupełnie coś innego, nie? Ale...
No ja,
No, no mów, mów.
ja w realu też dużo operuję i w farmingu też bardzo z, z chęcią po prostu.
A ja się ludziska napiję kawki, wasze zdrówko. No po prostu ambrozja. Dobra, kolejny balot.
Pierwszy raz z kamerą ze środka ciągnika koszę łąkę.
O Jezusie! Zagapiłem się, spojrzałem na stoper, wiesz?
Aha.
I mi się spie...
I cała laweta sruna.
Nie, zdziwiłbyś się, bo trzy baloty, a teraz ładować te baloty... Nie, bo od Urbana wiadomość dostałem.
Aha.
Bo będziemy musieli jedną rzecz tam usunąć z tego, z tych, z tych modów.
Spoko, spoko.
Łańcuch czy coś tam.
A,
Bo inaczej gra się nie wczyta. Tylko weź teraz to znajdź, nie?
no.
No kurde. I właśnie widzicie, ludziska, moje wybitne umiejętności, jeśli chodzi o ładowanie balotów.
Okej, jesteśmy ogarnięci już w tym temacie. Ty no mówię ci poważnie, bez
Wybierasz kostki czy okrągłe?
kostki. Yy, wróć, okrągłe. Dobra. Jeszcze spróbuję załadować drugi rząd. A na live może to sobie się na kosty zrobię.
Drugi, najgorszy to jest pierwszy rząd, to drugi rząd to...
W moim wypadku, Maciek, to nie ma znaczenia większego. Wiesz?
A, to no. I, i, a
Maciek, pamiętaj, że to są, to jestem ja i moje umiejętności. Ale myślę, że powinienem dać radę.
to ja nie dam rady, a nie.
Potrzymaj mi pan gumusie.
No.
Ludziska, napiszcie mi w komentarzu, czy podjąć się wyzwanie i kupić ładowarkę.
No, będziesz miał trochę lepiej.
No właśnie tak myślę, kurde, żeby kupić ładowarkę, wiesz, jakąś manitę.
Bo tego.
Nie Wajdymankę, bo Wajdymanka chyba... Nie Wajdymanka, tylko tak, Kremer... Kremer jest niewiele większy niż tur, nie?
No, ale ma już ten wysięgnik teleskopowy, nie?
Ale ja się tak zastanawiam, nie? Manitę bym se kupił.
Kup sobie tego, teleskopową J C B.
Nie, takiej burżuazji nie uprawiam. Ale tak czy owak, ludziska, napiszcie mi w komentarzu, czy, mm, czy miałbym kupić, bo do tego by dochodziła łycha na pewno.
I widły jakieś.
I widły, tak, bo te widły, no to jak się kupuje w C-paku, to one się dostosowują zaczepami do danego rodzaju sprzętu, nie? Jak masz do tura, no to nie założysz tych samych wideł do ładowarki.
Poda trochę.
Dobrze właśnie. No bo one się różnią przecież wejściami, nie?
No tak, ale gdybyś miał takie uniwersalne, no to fajnie to by było, bo miałbyś ciągnik z turem i ładowarkę, to nie musiałbyś mieć oddzielnych wideł, nie?
No a i pisz jeszcze ludziska, czy mam się zająć świniami.
Prosiaczkami. I będę śpiewał piosenki o prosiakach. Nie, Maciek, nie będę śpiewał.
Nie, wiesz, przeżyję.
Hmm. Przeżyjesz brak mojego wokalu. Ja wiem, że ja jestem zajebistym wokalistą, no nie musiałeś mi tego tak mówić, no.
To co to mam, mam talent.
No co ty, żebym wszystko wygrał? No chłopie.
Trzeba dać szansę innym, nie?
Taki, o to to właśnie. Niech inne Janusze wygrywają. Bo to wiesz.
Skończyłem kosić łąkę.
Super, a ja jestem w połowie ładowania. No.
A ja jadę po zgrabiarkę.
No, ludziska, zbliżamy się wielkimi krokami do codziennych obowiązków. To też niedługo nastąpi. Oczywiście tradycyjnie zachęcam do zadawania pytanek na odcinek. Było jedno pytanie. Już, już researchuję, czyję to, bo to uno momento. Maćka nie będę tutaj angażował, bo i tak chłopak nie ogarnie tematu.
No jak nie?
No i ty byś znalazł to pytanie, chłopie. A, pana Mati, pa, ma, pana Mati Games, oczywiście serdecznie pozdrawiam.
Trzy dni, trzy noce.
Czy gram na laptopie, czy na P C? Oczywiście. Eee, gram na laptopie. Zdezelowanym, starym laptopie marki Acer. Acer to chyba się naczyta, przepraszam. Eee, zdezelowanym do granic możliwości i zgubiłem przyczepę. Eee, technikalia jakoś tam ser świetnie nie powalają. Eee, hamuluj, Andrzeju. Ale, ale zamierzam, zamierzam zainwestować w, wkrótce w P C ta z dwoma monitorami. Taka ze mnie burżuazja, widzisz, Maćku?
To się nazywa. Przejść, przejść z sześćdziesiątki na siedem zero.
Za hajsy, za hajsy z YouTube'a. Na gąsienicach.
A czemu nie na, a czemu nie łamany?
Łamane są słabe, wolę gąsienice.
<laughs>
Ja lubię gąsienice. A drzewo, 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 Jezusie. Dobra. I've got this. I've got this feeling. I te sprawy. Nie, nie będę śpiewał. Nie, nie zmusicie mnie. Nie, nikt mnie nie zmusi. Bo mi ostatnio na live powiedzieli, że brzydko śpiewam.
Ja cię nie podpuszczam, ale nie zaśpiewasz.
Czego?
No, no wiesz.
Prosiaków?
Nie.
Hymnu Grzechosławi?
No nie wiem, chyba tak, tak się to nazywa, nie?
A to, co śpiewałem o prosiakach na Ur- Urbana?
No, no, no.
No to jest właśnie ten. Hymn Grzechosławi.
No, domyśliłem się.
Nie. To ja jedę sobie na pełnej, rozumiesz, koguty sobie odpaliłem. Wid...
A pasy nie zapięte.
Wid... Nie, wideł nie mogę złożyć, bo to te najmniejsze widły w, w tym paku.
Ale to możesz.
Nie możesz ich złożyć.
Możesz, ale na podejście.
A, to mi się nie chce włożyć ciągnika.
Jaka burżuaza, ten to i na wciągniku by chciał siedzieć.
No jak sobie już kupił takiego sztejera wielkiego, no to panie. Nie żeby coś, ale dwustodwudziestokonna, dwustodwudziestokonny case ma problem z, z ruszeniem z tymi belami.
No wiesz, wysłałem ci screena, co torgałem. I tamten traktorek miał sto trzydzieści kuca.
To w ogóle jest też cheater. Jezu! Jadę na dwóch kołach!
Bocznych?
No kurwa, no serio? Halo?
Wyrąbał się.
Nie, no zaklajstrowały mnie dwa samochody.
To się za chwilę wyrąbie. <laughs>
Ty no, muszę zresetować to. Muszę zresetować ciągnik. No kurwa, nie wierzę.
Dobrze, że ciągnika, nie lawetę.
A ty, a jak przyczepę zresetuję, to co się stanie z balotami?
E, zostaną na ten, na tam gdzie są.
To kurwa takie mocne dwa na dziesięć.
<laughs> Musi zresetować przyczepę.
Nie, ja ją wyciągnę przodem.
Albo wyłącz ruch uliczny.
<gasps> Ja zapom... O Jezu, Maciek! Gdzie to jest?
E, escape. Co byś ty beze mnie zrobił?
Eee... Gdzie to jest?
Ja ci już mówię.
Zasięg radia, pomoc, ikon, czułość kamery, jednostki miary, pieniędzy.
To masz y, ustawienia gry.
Ruch drogowy jest. Jest. Boże, Maciek, co ja bym bez ciebie zrobił, chłopok? Kup, wisie ci, wi, wisie, wisie ci dobrego kubusia.
Pewnie by...
O Boże.
Pewnie gdyby nie, byś teraz próbował wyciągnąć tą lawetę.
Żebyś kuźwa wiedział, już przecież case'em byłem na pełnej, nie?
Jaki fake, nie?
Te, teraz, będzie, teraz będziesz miał takie hejty jak... E, e, czekaj, jak? E, e, ale grasz nierealnie, wyłączasz ruch drogowy.
Tak. Nie dość, że poładowałem wszystkie baloty na sztorc. Nie, chociaż jeden rządek tylko postawiłem na sztorc. Drugi jest normalnie, nie? Eee. Jest, ja lubię grać, znaczy realnie, może inaczej, źle powiedziałem. Ja lubię grać tak, żeby mi to sprawiało przyjemność. A jestem, wiesz, daleki od tego, żeby się męczyć. Czy wiesz, jak ktoś lubi, no to spoko, nie?
No, domyślam się. Wiesz, kto lubi.
Ty.
Tak.
No to ja wiem akurat nie od dzisiaj. Ty jesteś mistrzem, jeśli chodzi o coś takiego, nie?
No wiesz, no. Przyzwyczajenie.
Ale to wiesz, no bez przesady jest. No. Dobra, ludziska, my rozładujemy tą lawetę i będziemy kończyli odcinek, bo już mam dwadzieścia minut prawie materiału, nie?
Ej, ale, ale, ale ty, ty teraz sobie żartujesz, nie?
A że co?
dwadzieścia minut?
No mam dziewiętnaście pięćdziesiąt pięć.
Już?
No.
A.
No bo ja odpalam stoper, jak nagrywam, nie?
No, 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 no wiem.
Żeby mieliśmy więcej kontroli nad tym.
Przez dwadzieścia minut skosiłem i zgrabiłem łąkę.
Zależy jaka ta łąka, nie?
No nie taka mała, bo na Słowakii wiesz jakie są.
Wiem, wiem. Dobra, tu jest kolejna.
A kosiłem kosiarką boczną tylko.
Baloty mi się wypieprzyły. Nie, <laughs> kurwa.
Spoko. Hashtag smutek.
Aż sobie miniaturkę pierdyknę zaraz.
No jak ty zobaczysz na odcinku, jak ja to poukładałem, to aż za głowę się złapiesz.
<laughs>
Dobra, jeszcze tutaj dwa. Maciek! Macieju!
A,
Kiedy mapa?
słucham.
Kiedy mapa?
Powiem ci, powiem, powiem ci coś po materiale.
Ale nie, ja się pytam poważnie teraz.
Będziesz bardzo zadowolony w jednej części, a w drugiej będziesz e, e, ba, e, trochę mniej zadowolony.
No, będzie pan zadowolony, ale tak trochę.
No, dokładnie.
Usunęła ci się mapa, robisz od nowa.
Nie, gorzej. Znaczy, lepiej.
Skończyła się.
No.
Serio?
Ten ile waży?
osiem giga.
Więcej.
Ale poważnie się pytam.
No serio.
Ile?
piętnaście giga.
Pierdzielisz tam.
No mi się, mi, mi jakoś, nie wiem, jakieś błędy mam w skompreso-, skompresowaniu i mam piętnaście giga mi, mi mapa waży. Ja bym cię okłamał?
Taki, taki z ciebie mapmaker. No wiesz, Maciej, ty jesteś do wszystkiego zdolny.
No wiesz.
Jezu, jak ja to ładnie poukładałem, nie?
Aż kurde w sam w siebie nie wierzysz, nie?
Żebyś wiedział.
A ja właśnie podczepiłem dwadzieścia pięć ton pod e, normalną sieczkarnię. Pod Rostelmesza.
To powodzenia.
P T S-a podczepiłem. <gasps>
Znowu Maciek nasrałem tych belek.
Nie no, ja, ja to bym się czuł jak, nie wiem, jak jakiś e, tego. No nie wiem. Bym się cieszył jak e, prosiaczek w pełnym polu trufli.
Jak Janusz, kiedy widzi nowe sandały.
Gorzej.
Jak Janusz widzi, że Grażyna zrobiła mielone.
Jak Janusz widzi, że Grażyna zrobiła mielone i kupił sobie nowe buty.
Nowe sandały!
Sandały, dobra.
Bo Janusz tylko chodzi w sandałach.
Ale tego dużo. Ledwie wjechałem, już mam dziesięć procent.
Oj, ty się, chłopie, chłopie, musisz jeszcze wiele o życiu dowiedzieć.
Sypie to jak?
Dobra. Tam jeszcze jedno pole ludziska czeka balot, balotów, ale, yy, ale myślę, że jedna taka przyczepa, ile to jest balotów?
E, ja załadowałem pięćdziesiąt.
Z piętnaście dwadzieścia balotów jest na tym. Tutaj to mi się wydaje, że starczy. Jeszcze może przywiozę sobie z dziesięć, a resztę sprzedam, nie? Chyba że mam się zająć świniami, to wtedy przywiozę je tam do świn, nie? No dobra, ludziska. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Taki odcineczek pogadankowo-statyczny. A my będziemy się żegnać. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, komentarze i subskrypcje. Wpadajcie do Waha, wpadajcie też do całej reszty ekipy. Wszystko znajduje się w opisie. Wpadajcie na fanpage, wpadajcie też na grupę. Oczywiście zapraszam bardzo, bardzo serdecznie na live'a. dziewiętnasta godzina startujemy. Do której będziemy live'ować, nie wiem, co będzie na live'ie, też nie wiem, na pewno farming i na siedemdziesiąt pięć procent World of Tanks. Może coś jeszcze, może nie, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Niemniej jednak kończymy i trzymajcie się, ludziska, do następnego razu. Cześć!